Się wydarzyło? Nie za bardzo. Spadł... Ojejku. <laughs> Spadł jakiś chunk z kosmosu. I właśnie zgubiłem <laughs> miejsce, bo nie to, co kliknąłem, to trzeba, więc zgubiłem miejsce tutaj, gdzie to w ogóle spadło. Więc puścimy tą grę. Strasznie duża mapa. O, tutaj spadło, ok. Więc robimy dekonstrukcję, jak będziemy mogli. Wujek Timo ma research 6, natomiast ona już ma research 4, bo jej to już bardzo szybko idzie, bo ona się szybko uczy, więc jest fajnie. Ale wujku Timo, pójdź tutaj i ten statek kosmiczny trzeba rozebrać na części, to się nam przyda. Ona już nas lubi plus 2, natomiast my lubimy plus 24. No zobaczyliśmy kobietę, to <laughs> chcesz mnie? <laughs> Ona, nie, nie chcę cię. No i właśnie tak to działa. O kurde. Czas zrobić plony. Wujek. Wujek, co ty się relaksujesz, co? Miałeś tutaj to zebrać. To jest właśnie denerwujące, bo oni zanim coś zaczną, trzeba ich bardzo pilnować, bo zanim coś zaczną robić, to nie skończą, wrócą później, żeby jedną rzecz tam wziąć i tyle. <laughs> I on teraz zje coś. Bierze steel, dobrze. Pani Habanero, Olga, bierze to wszystko. Idzie potatoes do żarcie. I bierze steel, natomiast wujek idzie po komponent. Dobrze. Czyli plan został wykonany. Mamy już 17 komponentów, zaraz będzie więcej, tak? 26 komponentów. To są bardzo ważne, później z nich się tworzy broń i tak dalej, takie bardziej skomplikowane rzeczy. Chwileczkę. Myśmy nie stworzyli tutaj żarcia, więc trzeba stworzyć żarcie.
Tak, ponieważ to za 8 dni się wszystko szlak trafi, okej. Wiesz co, przygotuj coś, zrób jeszcze więcej żarcia. Nie no, zrób trochę żarcia, człowieku. Okej. <laughs> Wystarczy. Wujek Timo, boli go, nie ma zabawy. To Rebuffed by Habanero to zaraz nam zniknie. Mam cichą nadzieję. I oczywiście jak wszystko dojdzie do składu i składu, jak znowu się polubią, to on powie, no a co, chcesz mnie? A on, nie! I znowu będzie minus 20 czy coś. Te bumraty tutaj mogą mi eksplodować, jak ja coś zabiję, więc <laughs> może być tragedia. <coughs> Przepraszam. No wreszcie, zjadłeś to. Tu jest trochę hak, jak widzimy. Jak tworzymy nowe tutaj jedzenie, to ono miało być spoil w 3 dni, w jeden dzień, a teraz znowu 3 dni nam zostały, więc... Tak, 4 nam wystarczą. Co wujek Timo robi? No musiałeś tam wejść do niej i teraz ona ma debuffa. Ktoś wszedł do mnie? Nie, okej. Okej, skończyliśmy. Mamy teraz już technologię. Nawet szybko nam poszło. Zrobimy teraz complex clothing. I tu jest stal. Więc może zróbmy tutaj coś takiego. Nie, tutaj nie zrobimy. Okej. 6 dni zostało. Okej, to z tych berries będziemy robili. Nie, ty coś musisz iść robić, człowieku. No i zaczęli się bić. <laughs> Ponieważ ona znowu powiedziała mnie, spływaj, chamie! A ja, ty taka owaka! No, cudownie. Okej, teraz robimy medycynę. Teraz wyleczymy, właśnie się pobiliśmy, teraz go wyleczymy się nawzajem. Ponieważ ja krwawię, oberwałem. <laughs> No cudownie. Kto się lubi, to się czubi. Teraz idziemy my wyleczyć ją, bo właśnie ją pobiliśmy. Ty! <laughs> A teraz, no kochanie, no.
I jeszcze jest psychiczny dron. Psychiczny dron nam to jest coś takiego, że nas boli coś. Po prostu. Okej, wujek Timo. Idź, dopóki się nie wyleczysz, kochanie. Thank you. No mamy minus 15 debuffa, plus nas boli, więc jesteśmy w cholernym tutaj. Jest tragicznie. I to jest koniec gry, bo zaraz nas szlag trafi, dosłownie szlag trafi, jak będzie, zrobi się ten. Nie, nie, ty idź tutaj. Ty. Wujek. Wujek. A, no już wyleczyło nas. O, okej, dobra jest. No to teraz zmieniamy te łóżka na normalne. To jest wujek Timo. To jest moja ukochana, co ją bije. Jak oni się w ogóle lubią teraz? No ja ją lubię 30, ona mnie 34 lubi. No a ja ją minus 35, bo ją uważam za jedną z gorszych, bo nie chciała ze mną spać, no. Jak kobiety mogą ze mną nie chcieć spać? No zobaczcie, jak ja wyglądam, no przecież to jest piękny chłopak, no. Przystojny jak cholera. Sprzątam i w ogóle. Co oni w ogóle robią teraz? Aha, researching. Wiesz co, ty jesteś miner. To może zrobimy cię teraz, żebyś ty przestała robić researching, a zrobimy cię mine. I ona teraz idzie do mine, ponieważ pamiętamy, z lewej jest ważniejsze niż z prawej. I tak naprawdę wujek Timo. Nie, niech on robi to. Chociaż. Wiesz co, wujku, przestańmy robić te hole i zaczniemy tutaj być bardziej minerkiem, ok? Tak jest. Te pioruny jak walą, to mogą zrobić pożar, a jak walną w nie, to będzie olbrzymia eksplozja, bo te zwierzęta wybuchają. Całkiem nieźle idzie. Tu mamy więcej stali. To jeszcze lepiej. Dobrze idzie, dobrze idzie. Wyjątkowo jakoś. Wujek, gdzie ty idziesz? Nie, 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 nie.
Wujek poszedł spać, kawał lenia, a Olga pracuje. Ona go naprawdę nie lubi. <laughs> Okej. Teraz co robimy? Nie. Jak się dwa razy kliknie, to wszystkie te rzeczy, co są na mapie, właśnie są zaznaczone. My tego nie chcemy. My chcemy, żeby te rzeczy wypierdzieliły się stąd, ponieważ to są chunky marble. Chcemy zrobić floor z drewna i chcemy naszą zonę zrobić stockpile taką, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Jest brudno jak cholera tutaj, no ale spoko, to jest tylko składowisko tam. I dobra, to wideo jest dosyć długie, zobaczymy, co się stanie dalej.